My mamy wiarę. Jaką masz wiarę? Katolicką. Chcę umrzeć w wierze moich przodków, mojej babci, mojego dziadka, którzy bardziej czy mniej święciej żyjąc, wierzyli, wyznawali nie swoje przekonania, nie swoje belief. Mi się wydaje, ja sobie tam w coś wierzę, w swoje ja uważam, mi pensa, mi się myśli, I think, ja myślę. Nie. Wiarą, którą Kościół katolicki podawał do wierzenia, obecną, zapisywaną od Soboru Trydenckiego w katechizmach, a wcześniej w wyznaniach wiary i zasadach życia po katolicku. A zatem ty masz wiarę katolicką, chcesz do niej wracać, jeśliś pobłądził. Jaką zatem wiarę mają ci, którzy mają kościoły i mają ten kościół po raz trzeci? No właśnie. No właśnie. Sprawa posoborowia. To jest sprawa przejęcia wrogiego z żywym inwentarzem. Tak jak w 1939 roku Polska została rozebrana przez akt Ribbentrop-Mołotow, nie pytając nas. Do Wisły mamy tych, którzy z zachodu i do Wisły z drugiej strony od 17 września tych ze wschodu. Nikt nas nie pytał, gdzie chcesz być. Na ten sam sposób w ramach Soboru i posoborowia katolicy zostali przejęci w strukturę nowej religii ukonstytuowanej w wyniku Soboru i posoborowia. Jak bydło zagarnięte do obory, gdzie właściciel to już nie pasterz owiec, tylko rozbójnik albo wilk. I dlatego dzisiaj to wołanie, wy macie kościoły, a my mamy wiarę, jak najbardziej możesz rzucać temu, kto chociażby był ubrany w taki strój jak ja, sutannę, ale będzie stał za tym dokumentem z 16 lipca 2021. Przynależy do nowego wyznania, nowej wiary, posoborowia, które zagarnęło przez 50 lat rzesze, rzesze, rzesze katolików. I na potwierdzenie tej tezy wiek XV, XVI, potem czasy Lutra, proszę sprawdzać różne strategie.
Rewolucji protestanckiej w Niemczech, rewolucji protestanckiej za Henryka VIII, którą znamy jako anglikanizm. Były dwie zasadniczo strategie odwrócenia się od Kościoła rzymskiego, czyli antyrzymskości.